I dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj udajemy się... Agnieszka zaraz dojdzie, także zaraz tutaj będzie dziś spokojnie. Zaraz ją gdzieś znajdę. Dzisiaj udajemy się do restauracji po kuchennych rewolucjach, ale uwaga, było to, kurczę, nie pamiętam, dwanaście albo czternaście lat temu i było to w innym miejscu trochę. Jest to restauracja Namaste w Zielonej Górze. Ona wygląda w taki oto sposób. I widzicie, ona w tej chwili jest tutaj. Tutaj jest wejście do tej restauracji. My zaraz tutaj wejdziemy. Ale gdy były kuchenne rewolucje w Zielonej Górze, to ta restauracja nie znajdowała się w tym miejscu, tylko ona znajdowała się tutaj, obok zaraz. O, w teatrze tam. I w odcinku jest pokazane, jak tam była robiona kuchenna rewolucja, ale potem mm, tu jest teatr i tam zaraz było, ale potem za teatrem trzeba było wejść, to tam w budynku właściwie teatru tam trzeba było było, ale się przenieśli tutaj. I dlatego idziemy tutaj zobaczyć, jak tutaj wygląda.
Hmm.
Nie no, to trudno gardło tak.
Hmm. Hmm. Dzień dobry, moi mili. Już dotarłam. Jak już wszystko wiecie, to już nie będę się powtarzać. dwanaście lat po kuchennych rewolucjach sprawdzamy.
Czyli dwanaście było, nie czternaście.
Jesteśmy otwarci, yeah!
Jeśli chodzi o polecajki pani Magdy, to już nie ma w karcie dań pani Magdy osobno wyodrębnionych, ale wiemy, które były, więc zamówiłem te, które pani Magda wtedy polecała. Zobaczymy, jak będą smakować. I myślę, że będziemy tutaj ostro mieli do oceny, do porównywania z tą drugą restauracją indyjską, którą byliśmy w Zielonej Górze.
Tak, nie po rewolucjach, aczkolwiek...
Jak ta jagnięcina smakowała ci? Ja muszę spróbować.
Bardzo dobra, ale musisz jeść z sosem tym miętowym, jest rewelacja.
Ja mam sos. Trzeba będzie niestety chyba to wszystko wziąć na wynos. Ale chociaż spróbujemy, nie?
Tak.
Tutaj są dwa rodzaje mięsa. Jest jagnięcina i kurczak. Jest jakiś ich ser robiony przez nich. To chyba to zielone jest ten ser. Pawełku, to to jest ser?
Wygląda jak awokado.
Czy to kurczak?
Uważaj, bo...
Aczkolwiek jak wrzuciliśmy tam ten filmik, to radziliście nam, żeby przyjść tutaj, że tu są lepsze smaki. Także zobaczymy.
No to przyszliśmy.
No, zobaczymy. Wnętrze jest super. W porównaniu do tamtego, który był w teatrze, to tutaj jest dużo ładniej, tak bardziej bom- bombajowo. Taki bombaj. Do tego muzyczka gra, jest fajnie. A ja się tak ubrałam, zobaczcie. Pasuje tutaj do tych kolorów. A ty taki, a ty taki czarny jesteś.
Szczególnie z napisem ciao. Ja jestem czarny.
No nic, ja wzięłam sobie lunch. Słuchajcie, mam całą listę. Jeżeli ja to wszystko dostanę, to ja po prostu nie wyjdę stąd.
I słuchajcie, mamy już, mamy już, mamy już, mamy już. Co mamy?
No co tam mamy? No jeszcze nic nie mamy. Mamy przystawkę na razie.
No ser mamy. I trzy sosy.
Panir pakora, moi drodzy, czyli ichniejszy ser hinduski na bazie mleka krowiego, który robi się w takiej specjalnej panierce z mąki soczewicowej. I do tego, ale też do chlebków nan, takich bardzo charakterystycznych dla tej kuchni, dostajecie zawsze trzy takie miseczki sosu.
Ale to gorące.
Sos miętowy, sos jogurtowy i sos daktylowy. Podejrzewam, że on będzie słodki, bo to jest nowość pewna, której wcześniej tutaj nie było za, przed Magdą Gessler.
Mmm, daktylowy.
I on później został właśnie wprowadzony. Czy on jest słodki?
Mhm.
Słodki, czyli to taka ala marmolada do sera moim zdaniem będzie dobrze pasować, coś takiego.
Mm.
No ja też sobie spróbuję. A nie, nie mamy sztućców?
Ale dobry ten ser.
A mamy, to czemu jesz rękami? Miętowy też całkiem spoko, ale nie smakuje miętą.
Dobry będzie?
Jogurtowy trochę czosnkowy, ale nie za bardzo. A miętowy jest taki, jaki ja pamiętam, że tutaj jest, więc no mi najbardziej ten daktylowy smakuje. Do sera jest idealny. Dziękuję bardzo.
Mmm.
Super, dziękuję. Wzięliśmy sobie też wersję lunchową, czyli coś, co można sobie tutaj mm, za trzydzieści chyba siedem złotych wziąć w ciągu tygodnia. I cóż my tutaj mamy? Danie, które polecała pani Magda, butter chicken. Yy, taki jeden z bardziej popularnych dań hinduskich. Mamy ryż, mamy chlebek nan z masłem, no i mam y, panir ziemniak, bo nie wiem, jaki jest ziemniak po indyjsku, więc wam powiem, że to są talarki ziemniaka właśnie panierowane w tej samej mące z soczewicy, która jest tutaj w tym serku. To jest cały taki lunch. To wszystko plus to kosztuje was trzydzieści siedem chyba złotych. O, jeszcze są chlebki.
Ojej. Słuchajcie, pokażę wam, jaki nan dostaliśmy. Chlebek. Takie maleństwo chlebkowe.
Chlebek super.
To jest z masełkiem, a pod spodem jest z czosnkiem. Zaraz do tego dojdziemy.
Dobra. To co? Jak ci smakował ten ser, bo nic nie powiedziałeś o nim?
Rewelacyjny, zaraz będę go dalej jadł.
Ja już y, usłyszałam y, od ciebie słowo tłusty, to się już wystraszyłam, że ty zaraz powiesz, że jest niedobry.
Nie, nie, on jest tłusty, ale bardzo dobry.
No co jest jeszcze ciekawe, to ja wam coś pokażę. Y, talerze, które się dostaje do potrawy, są wysypane, widać to?
Widać.
Takim zielonym jakąś przyprawą. Czytałam, że to jest kolendra, ale jak ja to spróbowałam, to to mi do kolendry w ogóle nie pasuje. To są jakieś inne zioła, ichniejsze. Trochę się boję tego jeść, bo ja jestem... Miałam kiedyś przypadek taki nieciekawy w hinduskiej restauracji i to chyba nawet w tej.
Tutaj. Znaczy tam
No ale mam nadzieję, że dzisiaj mnie nic nie uczuli i że będę mogła wszystko popróbować. Dam Ci jeszcze tego. To jest w tej samej mące, co właśnie Paweł ma ser, tylko to jest ziemniak.
ziemniak.
Tak. Spróbuj sobie. Chyba może z sosem będzie lepszy. Bardziej tłusty moim zdaniem. Chyba ser lepszy. Ryż na szybko. Ugotowany. Bardzo poprawny. Tutaj mam sałatkę, surówkę z kapusty na zimno. No i Tutaj jest król tego dania, czyli butter chicken. Zobaczymy, jak to. Widzę, że jest dużo tłuszczu. Wygląda to dość tłustawo, nie wiem. Dobra, dużo tego mięsa nawet.
Pełno go masz.
Dużo mięsa. Mhm. Widzę, że jest rozwalające, mięciutkie mięso. Ale powiedz mi, jak ten butter chicken, bo pani Magda go polecała, więc...
Mmm.
Ja robię w domu też butter chicken.
Słodkawo.
Uczyłam się na warsztatach właśnie z jednym z takich hinduskich szefów. Rzeczywiście, bardziej słodki niż mój.
No.
Ale przyprawy są bardzo podobne. Jest bardzo podobny smak. Ale cukier jest, rzeczywiście, jest dużo cukru i trochę mi przeszkadza. Zobacz tu. Nie wiem, czy ty widzisz to.
Czekaj, nagram.
Widzisz, jak to podchodzi? Jest taka warstewka tłuszczu, taka dosyć spora ta warstewka jest. No tak, ten butter chicken mi smakuje, ale uważam, że albo nie jestem przyzwyczajona do tego, że to jest takie słodkie, ten cukier mi troszeczkę tutaj przeszkadza.
Sos jest cały słodki.
No dlatego mówię, to jest takie jak pomidorowa dos-, dosłodzona, tak trochę to tak smakuje. Ale przyprawowo, yy, no jest naprawdę dobrze dosmaczona, to trzeba powiedzieć.
Bardzo dobry.
To jest z czosnkiem?
To jest z czosnkiem.
Mhm. Ja ci dam z masłem.
No nie mogę tamtego?
No możesz, ale czemu nie chcesz mojego?
Masz z czosnkiem, ja wezmę spalone.
Mhm. Mm. No te chlebki takie pamiętam, że takie były.
Smakuje jak z pieca tandoor. A czujesz czosnek?
Malutko.
No właśnie. To nie jest też do jedzenia tak, to jest właśnie z sosem.
Mhm, do maczania, tak.
No.
Także ser bardzo dobry, chociaż troszeczkę tłustawy. Ten ziemniak naj-, najmniej mi smakuje, bo jest chyba tłusty mocno. O, i teraz to z pieca tandoor.
Jak widzicie, postawiłem coś nowego.
Niestety ja tej nazwy nie pamiętam, my ją wam podpiszemy, jak to się nazywa. Natomiast chcę to też spróbować tego szaszłyka.
Ale mięciutkie.
No to trzeba jeść z tymi sosami.
Ale mięciutkie to jest.
Ale suche. To jakbym miała wybierać, to jednak wybieram to moje danie.
Zmienię sobie sos na ten.
No ja jestem bardzo zadowolona z, tym, z tego swojego dania. Jeżeli przy-, będziecie chcieli przyjść tu na lunch, a lunche są od poniedziałku do piątku, za trzydzieści siedem złotych możecie zjeść naprawdę bardzo fajny lunch. Jeszcze mango lassi tylko spróbuję.
A co to jest za Legolas?
Połączenie jogurtu z mango.
No. Mm.
Taki najbardziej znany chyba, y, deser, napój, smoothie <laughs> hinduskie. Jest rewelacyjne. To chyba jest najlepsze z tego całego dania.
My jeszcze, my jeszcze będziemy walczyć z tym chlebkiem.
O. Tak, my jeszcze walczymy, jemy. Y, jak coś nam się dopowie, to jeszcze, znaczy...
No, a gdzie ci bardziej smakowało? Tutaj czy, czy w tamtej?
A, no właśnie. Kurczę, a myśmy tam wzięli takie różne rzeczy. Tam były...
No.
Zobaczcie sobie filmik. Mieliśmy taki cały półmisek. Pamiętasz, taką tacę dostaliśmy z takimi różnymi malutkimi, y, naczynkami. Tam sobie braliśmy różne rzeczy.
No.
Coś to jak tu, ale no, bardziej urozmaicone to było. Moim zdaniem porównywalnie jest.
Też mi się wydaje, że <clears throat> są troszeczkę, troszeczkę inne rzeczy i, i tu, i tu bardzo dobre mi smakowały.
Tutaj mi trochę to przeszkadza, że część rzeczy jest zimna. Ten ziemniak jest zimny.
No nie wiem, te, ja ten chlebek też już mam zimny.
Trzeba szybko jeść.
No. Dwa słowa jeszcze, moi drodzy, o herbacie, bo chyba nie powiedziałam. Możecie sobie tutaj zamówić taką typową indyjską herbatę. To się nazywa masala chai. I czym się charakteryzuje, Pawełku, hinduska herbata?
Z mlekiem.
Właśnie, że one są, jak to Paweł powiedział, bawarka. Herbata indyjska y, zaparzona z kardamonem. Do tego macie mleczko. Ona jest taka, wygląda jak kawa trochę. A jeżeli ktoś nie lubi, to do wyboru jest, to nie wiem, jakaś cytrusowa, imbirowa, jakaś taka, nie?
Um, cy, um, z pomarańczą.
Imbir z pomarańczą.
Im, imbir z pomarańczą.
Imbir z pomarańczą, piernikowa jeszcze była i jeszcze jakaś.
A są trzy tutaj.
Ale to myślę, wydaje, że to tylko w tym okresie zimowym. Ale jeżeli będziecie mieli ochotę na herbatkę, to ta, szczególnie ta po hindusku, którą rzadko można spotkać gdzieś w mieście, to ja Was zapraszam na tą herbatkę, a my sobie tutaj polewamy, polewamy, jemy, jemy.
Polewamy sosami.
Który sos Ci najbardziej podchodzi, powiedz mi? Do tego kurczaka co Ci najbardziej podchodzi?
Każdy.
Każdy, nie?
Mm.
Mi się wydaje, że do, pani, do tej pakory panir, do tego sera, mi najbardziej smakował ten owocowy, daktylowy. Ale na przykład do chlebka, czy właśnie żeby sobie kurczaka poleć, to praktycznie każdy pasuje.
Tak, nawet ten daktylowy właśnie jem.
No, także super, bo to można wtedy inny wymiar mięsa w każdym kęsie możecie mieć. Także super, fajna uczta, nic na razie mnie nie uczula, nie czuję, żeby mi tam coś wybuchało w, w gardle, więc chyba jest dobrze. Na koniec.
Okazało się...
Aha, no. A mówiłeś w ogóle tam o tym, że tam stoi taki stolik?
Nie, nie mówiłem.
Stoi tam taki stolik przy wejściu i w tym, na tym stoliczku stoją trzy takie miski. I my myśleliśmy najpierw, że to są surówki.
Tak.
Potem, że to jest jakiś ryż z dodatkami.
Tak.
A potem przyszedł pan i nam wytłumaczył, że jak już zjemy danie główne, to możemy się udać do stoliczka, gdyż ponieważ są to desery.
Za darmo. Tak. Poczęstunek od kuchni.
Tutaj mamy pudding ryżowy, z tego co zrozumiałam, a drugie to jest jakiś y, indyjski specjał, połączenie chyba też, y, połączenie na pewno soczewicy z marchewką i chyba przyprawami korzennymi, ale nie jestem pewna. No to próbujemy.
Ja próbuję najpierw pudding, którego nie lubię. Ryż na słodko to nie, nie, to nie dla mnie.
Ja też tego nie lubię, a tam widziałam, że jest z migdały, skórka z pomarańczy i z cytryny.
No tak, no. No zdecydowanie tego nie lubię.
To coś jak wiecie, ryż na mleku, ryż na mleku, coś w tym stylu.
O, serce. Czekaj, czekaj, bo... Jakoś tak.
No to takie coś jest, jak, jak riso.
Dobre, tak. Bardzo słodkie jak pierun.
Mm, dużo słodyczy, dużo bakali. Czuć skórkę cytrynową, pomarańcze, orzechy.
Hmm. Niby nie lubię takiego, ale tak mnie ciągnie do tego.
Mm, ale dobre to jest.
To lubię, ja to lubię, tak. Ta marchewka mnie trochę z soczewicą trochę mnie nie, przy, nie przekonuje.
A, ale która to? Bo to są jakieś dwie?
No właśnie ja nie wiem, to niby były dwie w dwóch różnych miskach.
I trochę kolorem się różnią.
I trochę kolorem, tak. Najpierw to takie sypkie coś, to to jest na pewno z soczewicy. Słodkie jak piorun. Nie wiem, dziwne. Do, do niczego to nie możemy tego...
No, jeszcze nie jadłem. Nie jadłem takiego czegoś, więc nie wiem, jak to, jak to, to smakuje.
Jak to porównać do czegoś?
No nie ma do niczego do porównania.
Nie ma czego, do czego. Marchewki tu nie czuć, jest tylko ten kolor. To może to jest to jednak to samo.
A to zaraz sprawdzimy, czy to jest to samo.
To jest to samo?
Nie, trochę inaczej.
Ojejku, jakie słodkie.
Chyba jednak najbardziej smakował mi ten ryż, którego, którego ryżu na słodko nie lubię, ale ten mi smakuje.
Ryż, tak. No, mm, ten pudding ryżowy jest mega.
<laughs>
To nie są nasze smaki.
No nie, bo to są indyjskie.
To jest bardzo coś słodkiego i, i nic więcej nie czuję poza słodyczą, nie wiem. A tutaj jednak się wybijają te bakaliowe rzeczy. No jeszcze to drugie bym zjadła, to takie sypkie.
Słuchajcie, dziwne, ale czuję się normalnie jak w Indiach, rozwalony na kanapie.
Możecie...
Bollywood leci tam, tańczą.
Właśnie się zdziwiłam, że Pawełkowi to smakuje, bo on nie cierpi takiego ryżu na mleku.
Było dobre, ale no nie zjadłem tego za dużo.
Znaczy całej miseczki byś nie zjadł, nie?
Nie, absolutnie nie. Spróbować mogę, tak?
No. Do tego świetny pomysł, że sobie można samemu za darmo tego typu innych zupełnie rzeczy, których na co dzień w restauracji ani w domu sobie nie, nie zrobisz.
No nie.
Chyba że się akurat interesujecie taką kuchnią, a to wtedy tak.
I moi drodzy, weszliśmy, weszliśmy. Jesteśmy, ja, ja.
Paweł, ile zapłaciłeś tak z ciekawości?
dwieście pięć.
dwieście pięć, ale pamiętajcie, że my byliśmy w trójkę, czyli no te pięćdziesiąt złotych musicie jakby odłożyć, bo to herbata plus danie, to nawet może sześćdziesiąt.
No. Tak, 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 tak.
No, dwieście pięć, no to powiedzmy sto pięćdziesiąt to nie jest aż tak normalna cena znowu.
Myślę, że całkiem porządna cena. Jak na dzisiejsze czasy, to,
Porządna? Jak na dzisiejsze czasy, no tak.
to jak najbardziej.
Bo było tego sporo, wzięliśmy tego dosyć sporo. Yy, bardzo nam wszystko smakowało, wszystko dosmaczone, dosolone, do...
Pieprzone.
No to, to, co tam powinno być, to wydaje mi się, że było. Bardzo soczyste mięso. Jedyne co to... Znaczy nie soczyste, ono było miękkie, mięciutkie. I właśnie tej soczystości na tym szaszłyku mi troszeczkę zabrakło z pieca tandoor. Chyba że ja po prostu wolę mięsa w sosie i być może ten butter chicken dlatego dla mnie wygrał.
Ja sobie zalewałem tymi sosami, co mieliśmy, więc mi smakowało.
A ty? Który kurczak? Który kurczak? Ten mój butter?
No twój, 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 twój.
Jednak, no, czyli też w sosie. Czyli my za butter chicken bardziej, czyli ten, co pani Magda poleca z tych dwóch kurczaków, to bardziej nam ten butter chicken smakował.
Ja mojego zalewałem tymi sosami, co dostałem, to też był dobry.
Chlebek, który pani Magda poleca, fajny, ale pod koniec już się zrobił trochę gumowaty.
Dosyć zimno w restauracji było i on bardzo szybko wystygł i no ale, ale na początku jak przynieśli, to było rewelacyjne.
Gumowaty. No, no. No i ogólnie na plus.
Na piątkę.
Yy, po rewolucjach nie mamy tutaj już śladu, w sensie nawet w karcie nie ma, że, że coś było, ale zważywszy na to, że tak długo ta restauracja już od dwunastu lat po rewolucjach działa, to wydaje mi się, że, że super tutaj to wyszło.
To rewolucja się udała. <laughs>
Właściciel ciągle ten sam. A jeżeli lubicie smaki właśnie hinduskie, to na deptak bardzo serdecznie Was zapraszamy.
Nie, nie umiemy porównać i nie wiemy, która restauracja nam się lepiej smakowała, w której nam bardziej smakuje, czy w tej, czy,
Jakie tutaj są, to widać, że prosto z Indii chyba przywiezione.
czy w tej drugiej, na Chopina. Ale jak mówię, jak lubicie takie smaki, to myślę, że i tu, i tu powinniście się wybrać. A jak szukacie śladów pani Magdy Gessler, tak jak my, to tutaj koniecznie. Dla nas na plusik. No cóż, lajkujcie, komentujcie, może tu byliście, to bardzo proszę o wasze komentarze, co jedliście, jakie macie odczucia, bo myślę, że jest tyle opinii na Google, że dużo z was na pewno tutaj było i jadło.
Dzięki za dzisiejszy odcinek.
Więc zapraszam do komentowania, lajki, komentarze, mile widziane. I do zobaczenia.
Na razie, pa.